Tutaj mamy męską stylizację i w sumie nie podjęliśmy jeszcze decyzji. A tam mój mąż zagląda. Dzień dobry. <laughs>
Cześć.
Bardzo fajna, z bucketem. Co myślisz?
No.
Fajna czy nie fajna?
Fajna. Dzień dobry ogólnie, chodźmy na kawę.
<laughs>
Przerwij to nagrywanie. Zostawmy widzów, a my spożyjmy energetyczną kawę, której nie piję od 2 tygodni. Pokażę wam, jak wkurwić moją żonę po zakupie kawy. Pierwszy łyk kawy od 2 tygodni. Tak uwielbiam pić kawę, a moja żona ma ochotę za to mnie rozszarpać.
Ale doskonale wiecie, za co mam ochotę rozszarpać. No jak można siorbać? To jest kwestia kultury, tak? To nie...
To jest kwestia smaku. Ja taką kawę lubię. Lubię właśnie siorbać sobie. Uwielbiam.
<laughs> Czy ktoś podziela jego zdanie? Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, bo jesteście moimi widzami.
Ostatnia. A teraz chodźmy. Zrobimy to, co trzeba, czyli nagramy odcinek.
Jak jest coś takiego, to to też liczymy jako manekina. Dlatego, że ostatnio był problem i było tak.
Jest bardzo mało manekinów i nie było w czym wybierać, dlatego będziemy też patrzeć na takie stylizacje.
Dokładnie. I to w razie czego jest dla nas taki manekin, nie? I tu jak mamy buty, to to są buty do tego manekina. Tak będziemy robić. Pawła wybór męskiej stylówki, męskiego manekina padł na to. Także teraz szukamy tych rzeczy. Taki wybrałam ja. Za tą kotarą. Przybiera się Paweł i ubiera stylówkę. Kogo ubierasz pierwszą?
Ojo.
Swoją?
Tak. Uwaga. Jestem gotowy.
Dobra, dawaj.
Już?
No.
Ale jesteście pewni?
Tak. Hu, hu, hu.
Musiałem wymienić koszulkę, ponieważ nie mogłem znaleźć, ale wziąłem podobnej wielkości znaczek.
<laughs>
Podoba mi się. Stylówka letnia. Komunie minęły, ale mógłbym tak jechać na komunię, <laughs> że tak powiem, bo ja lubię kontrowersyjnie wchodzić, ale szykuje nam się roczek ten. To jest siostrzeniec?
Bratank.
Bratanka.
Nie, no dobrze, siostrzeniec.
Siostrzeniec, no, więc może pojadę tak.
Jezus, bratanka.
Jedziemy na wieś, więc idealnie będę pasował wśród czarnych garniturów i krawatów.
<laughs> Na pewno, na pewno. Jakbyś się wycofał, to byśmy buty twoje zobaczyli. Bo się tak przesuwasz, przesuwasz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Okej, jest git. Dziękujemy.
Mam mały problem, będzie trochę wieśniacko. Zjedź na dół. Będę w stopkach, ale moje nogi są przed zabiegiem, więc nie będę się nimi chwalił.
<laughs> A ja... I to jest mój wybór manekina. Dokładnie tak wyglądał. No miał tylko jeszcze <laughs> skarpety wysokie do sandałków. Fajna ta koszula. Mega mi się podoba. Ale nie założyłeś jednej rzeczy.
Odnalazłem.
<laughs> No to nie jest kompletnie twój typ czapki, ale...
Nie, to jest czapki, których nienawidzę.
<laughs> No dobra. I tak to się ma.
O. Jak dres ze zwycięstwa teraz jestem.
Która wygrała?
Jedyneczka.
Czyli twoja.
Tak, zdecydowanie.
No dobra.
Wracam do swoich ciuchów.
<laughs> Pawła wybrany manekin.
Tak.
Ten mi się podoba, ale idę dalej, może znajdę coś lepszego. No tutaj mi Paweł trochę pomoże, bo jest koszula i właśnie są ogrodniczki. To jest stylowa, którą ja wybieram i to jest coś, co Pawełki lubią najbardziej, prawda?
Ale bez kwiatków ogrodniczki, tak. Witam cię w swojej stylówce.
Dzień dobry. Tak.
Koszulę wziąłem za dużą i nie leży mi.
A to jest MK czy spodenki?
Spodenki będą ok. A ja miałem się nie chwalić. A to miała być metamorfoza, bo dobra, zdradzę wam.
Nikt nic nie widzi.
Zacząłem ćwiczyć z powrotem.
A dobra, no dobra, to zdradziłeś, no dobra. Już dobrze, dobrze, już koniec, koniec. To jest Pawła stylowa. Koszula taka. No i spodenki.
No, za duża.
A, buty nie mówiliśmy, dobra. Okej. <laughs> Poprosimy. Huhuhu.
Wszystko L.
<laughs> Mega. No bo to jest taka stylowa, tak naprawdę to są emeczki. Bardzo ładnie wyglądasz. O.
Super, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. No i te kwiatuszki ekstra, naprawdę.
Tak mówię. Ale Asia wybrała dwie stylówki mi, więc przeskoczę.
Ale to tak nie było.
Mogę tak chodzić?
Ale to tak nie było.
Nie da się tak?
Boże. Ten sklep wyzwala złe emocje w nas. <laughs> Zdecydowanie.
Super.
Poproszę o założenie tej koszuli.
Z koszulą się nie czuję. Bez koszuli mi bardziej odpowiadało. Takie ogrodniczki super, no.
Ogrodniczki fajne, a koszula no...
Ogrodniczki są super.
No i mają boski kolor, nie?
Tak, tak. Są mega.
Naprawdę. Mega, mega. Mega, megaśny. <laughs> Czyli która stylowa wygrała z moich?
Tak.
Ta.
Raczej nie. Tu wygrały spodnie, a tam cały komplet.
Okej.
Tu tylko spodnie.
Dobra. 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 A jeśli...
Jest, no.
A ta twoja?
Nie.
Nie.
Taka sobie.
Czyli tutaj ja wygrałam.
Tak.
Okej. <laughs> I ty takiego manekina, tak? Wybrałeś, czy ubrałeś się po swojemu?
Tak. Nie, manekina to ściągnąłem przy okazji. Bo manekin był bardzo letni.
Okej.
Podoba mi się.
Super.
Super, no.
No to teraz przebierz się w tą drugą stylówę.
Asia wymiota. Wprawdzie manekin miał bluzę przewieszoną, dlatego ja też sobie ją przewiesiłem.
Tak, tak, no.
Nie wiem nawet, w jaki sposób miał ją.
Nie, właśnie tak jak miałeś, dobrze.
Tak jak miałem. Dobra, no ale to czekaj, chciałem sprawdzić, czy tak się da.
Tak jak miałeś.
Tylko mi się zawinęła.
<laughs> Podoba ci się, co?
No fajna. Kołnierzyk robi chyba największą ten robotę w koszulce, fajnie ją kontrastuje.
Tak.
Podoba mi się. I jest gruba koszulka, więc no takie wieczorne wyjście.
Mhm.
Super.
Super. I fajne też spodnie, co? Takie w twoim stylu trochę.
Tak, w moim starym stylu.
Ty lubiłeś, no?
Tak, zgadza się.
Tak, w twoim starym stylu. Dobra, okej, już się poprawiam.
Dobra, wymiotłaś. Jest lepsze niż moje.
<laughs> A mogę prosić, żebyś założył bluzę? No, fajowo. Bardzo mi się podobasz. Super. <laughs> No dobra, mamy to w takim razie.
Ja będę miał skromne pytanie do pani operator. Czy no jesteśmy w Poznaniu?
<laughs> Oni wiedzą, gdzie chcesz iść.
Wiecie, dlaczego przechyliłam szklankę? Dzięki temu nie mam pianki, nic mi się nie zagazowało. Taki tip od byłej barmanki. A Paweł nalewa w ten sposób, dlatego że on uwielbia napoje wygazowane. Wszystkie. Kole, Sprite'y, piwo również, słuchajcie. I to jest jego sposób na szybkie wygazowanie napoju.
Tak, no najlepiej jeszcze potrząsać i dopiero wtedy. I teraz odkładamy na 10 minut i będzie idealna.